Dobra, więc cześć siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie na serwerze wordplay kropka p l w celu wykopania e, hajsu za jedynie kopanie bloków. Tak, ja w sumie grałem przed odcinkiem jeszcze i patrzcie, ile już mam. E, a nie, to, to teraz nie mogę, mm, bo odcinek mam, nagryw-, mm, po prostu pokażę wam y, w screenie. Dobra. Mm, więc wykopiemy, a wy w tym czasie możecie zostawić lajka i suba, kto jeszcze tego nie robi. O, jak widzicie, już wy-, wykopałem kolejnego grosika. Y, ale dobra, kopiemy dalej. Y, możecie wbić oczywiście na Discorda mojego, link w opisie, i na Discorda ekipy Dragonów. E, link w opisie i, y, link y, <clears throat> na banerze, więc wybierzcie sobie, gdzie klikniecie. <coughs> Dobra, kopiemy. I chciałbym wam, widzowie, w ogóle podziękować za dziewięćset wyświetleń pod shortsem. Wiem, że to shorts, no ale dziewięćset wyświetleń. Mój, <clears throat> mój naj-, najpopularniejszy odcinek ma chyba dwieście wyświetleń albo tam trzysta. No nie wiem. E, dobra. Nie wiem, gdzie by tu najlepiej kopać, na jakim poziomie. I w ogóle też zapraszam was na m c i r n kropka p l. Yy, chyba w sobotę, w tą sobotę, czyli to będzie dziew-, dziewiętnasty? Nie, dziewiętnasty, osiemnasty, osiemnasty, os-, osiem, osiemnastego o czternastej jest start serwera M C I R N, na którym raczej ogarnę sobie youtubera, <clears throat> bo jedynie trzeba chyba nagrać tam odcinek i, odcinek i on musi mieć trzydzieści wyświetleń, więc to luz. Tylko musicie mi w tym pomóc, widzowie. Dobra, jak na razie to trzeba kopać. Kopać nie ma, przebacz. Strefę muza. Dobra, kopiemy. Nie wiem, czy, czy diaksy tak jakby mają takie coś, że więcej dają, jak się diaksy wykopie. W sensie nie, niektóre to w ogóle nie dają, no ale... Dobra, może w bok gdzieś. Dobra. Dzisiaj handcam. Na A S M R nie było, w ogóle zapraszam na A S M R, bo to przy, do, osobom się to podoba. To A S M R w moim wykonaniu, więc no. Więc wy też możecie wbić, jak oczywiście jeśli jeszcze nie byliście. O, znów wykopałem, nice.
Dobra. Zaraz zobaczymy, ile tu mamy. Jest w ogóle ciekawe, za ile mi się ten brush skończy. Dobra, kopiemy, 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 kopiemy. Kopać, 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 kopać. Dobra. Może double click. O, diaksy. Może teraz w tamtą stronę pójdziemy. Co wy na to, widzowie? Tak. Dobra. Dobra, widzowie, więc my lecimy dalej. Kopiemy. Nic mi się nie udało wykopać podczas cięcia. No ale cóż. Może teraz coś wykopiemy. W sumie na makro jakby się tak kopało, ale raczej ban jest za makro. <coughs> Ale to nie byłoby takie głupie. Dobra. Wyżej w górę, w górę, ej, ej. Trzeba tutaj wykopać coś lepiej. Dobra widzowie, a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i zalajkować odcinek. Pamiętajcie o wbiciu na Discorda, są linki w opisie. No i co, ty, mogę powiedzieć tyle, że, że możecie wbić na ten serwer, to nie jest scam, więc, więc powodzenia. No i co, siemaneczko, bro.